Zamiast się tłumaczyć, zacznij używać zdania: Nie, to nie jest dla mnie teraz dobre. Nie musisz ani wyjaśniać, ani się usprawiedliwiać, ani tłumaczyć, ani przekonywać tej drugiej osoby, dlaczego to dla ciebie nie jest teraz dobre. Asertywność to nie jest walka, tylko to jest szacunek. Szacunek do siebie. Spróbuj dzisiaj raz powiedzieć nie w taki właśnie życzliwy, spokojny sposób. Nie. Po prostu. Nie. To wystarczy do tego, by twój mózg się po prostu nauczył. Nauczył się tego, że możesz mówić nie i przestać się od razu z tego tłumaczyć. Dlaczego to działa? Bo skraca dystans między decyzją a działaniem, odcina potrzebę tłumaczenia się, wzmacnia poczucie wewnętrznej spójności i mocy. Jeśli chcesz nauczyć się mówić sobie tak, sobie, to zapraszam Cię na mój mentoring Flow. Tam pokażę jeszcze więcej narzędzi i tego, jak zrobić tak, by asertywność stała się Twoim naturalnym stanem bycia, po prostu. Tak na co dzień, bez tłumaczenia się.